Widzowie, teraz tak, bo to jest bardzo ważne to, czym my się będziemy teraz zajmować. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu stworzyliśmy sobie takiego boarda odnośnie taką mindmapę, odnośnie kontentu, którym będziemy się zajmować w dwudziestym czwartym roku. Mamy dzisiaj osiemnastego marca. Ja wróciłem i mnie cały tydzień nie było. Od jedenastego do siedemnastego byłem całkowicie offline. I musimy zaplanować to, co będziemy sobie teraz powoli ogrywać i sobie to zaplanujemy na tej mapie. I teraz tak, jeżeli byśmy przeszli na premiery, to kwestia jest taka, że dwudziestego drugiego, czyli w piątek, mamy Dragon's Dogma. Backpack Battles już w ogóle wyszło, możemy to przesunąć. Będzie Rise of the Ronin, który wydaje mi się, że całkowicie skipniemy. Eee, I dochodzi teraz P O E dwa. I będzie naprawdę multum nadrabiania kontentu. Ja w ogóle jestem ciekawy, czy wy zwróciliście na to uwagę, jak ktoś ogląda tylko YouTube'a, że mnie nie było, bo mnie tydzień nie było. My zaplanowaliśmy wcześniej tydzień e, całkowicie i to jak ktoś ogląda przerzutkę w, na YouTubie, to dajcie znać, czy wy w ogóle zwróciliście uwagę. Ja jeszcze dochodzę do siebie po wyjeździe, bo niestety wróciłem chory. W jakiej dacie, panie Piotrku, wychodzi e, Path of Exile nowy ladder? Bo mamy kilka rzeczy do skończenia i mamy kilka rzeczy, którymi chcemy się zająć. Mamy tak, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Yy, ja to sobie zrobię tutaj. Jak się tworzy nowy? Co jest? Stary, dodaj tekst. Comment. Timer. Voting. Aha, bo ja tu muszę wyciągnąć tutaj całą taką nową odnogę. No dobra. To zaplanujemy sobie to tutaj. Czyli mamy tak. Poniedziałek. Widzowie, w poniedziałek, jak będziecie oglądać przerzutkę, gramy na pewno w... Aha, mniejszego się tego nie da zrobić. Dobra, to każdy, to każdy to będzie inny tydzień. Poniedziałek gramy Dark Souls trzy Archthrones na sto procent. Wtorek. Widzowie, co my sobie porobimy we wtorek? Oj. We wtorek chcemy Dark Souls trzy Archthrones też na pewno walnąć. Co mamy do skończenia jeszcze w tym tygodniu? Środa. Skończenie N F S Most Wanted. To na pewno jest też bardzo istotne. W... Dochodzi nam jeszcze czwartek. No to dajmy na to, że to będzie skończenie N F S Most Wanted. I piątek. W piątek mamy, słuchajcie, yy, Dragon's Dogma.
Do, Dogman. Dragon's Dogma dwójeczka. I tak to wygląda. A, dobra, ja wiem, co w czwartek mamy. Czwartek to jest dwudziesty pierwszy, dobra. dwudziesty pierwszy to jest co innego, sorry. dwudziesty pierwszy to jest stream GeForce Now. Dobra, to tak wygląda ten tydzień, widzowie. Eee, I teraz co my mamy dalej? Mamy potem cały weekendzik. I kiedy wychodzi... Eee, I to jest jeden tydzień. Ja sobie dodam kolejną odnogę. I teraz mamy drugi tydzień. Kiedy wychodzi yy, Liga w P O E? dwudziestego dziewiątego marca. To ona wychodzi w przyszły piątek. Czyli mamy tutaj wtorek, to będzie środa, to będzie czwartek, to będzie piątek. Tak? Oho, źle to poustawiałem. Okej. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek. I teraz yy, sobota, niedziela. Sobota, nie tak. Niedziela. Piątek, sobota, niedziela. Więc jeżeli w piątek wychodzi Liga w P O E, to walimy tak. Piątek, sobota, niedziela to jest League z P O E. Path of Exile. I na to się nastawcie. Path of Exile. Path of Exile. Eee, myślicie, że przejdę tego moda do Dark Soulsów w dwa streamy? Kurde, jest szansa na to. W środę dokończenie M F S-a. Tu mam zaplanowany stream z GeForce Now, Dragon's Dogma. I teraz tak, sobota, niedziela. Myślę, że po prostu na streamie zobaczymy względem tego, jak dobra będzie Dragon's Dogma. I mamy, widzowie, do zaplanowania przyszły tydzień. Mamy cztery dni streamów. I w te cztery dni streamów jesteśmy w stanie, myślę, ograć coś nowego. I teraz zadajmy sobie pytanie, jakie mamy... Czy wy pamiętacie o jakichś niedokończonych rzeczach, które nadal powinniśmy zrobić? Wiedźmin. Mamy Wiedźmina jeden nieskończonego, ale czy jest coś poza Wiedźminem? Rocznica Bleak Fate'a. Jezu, ja nie wiem, czy ja chcę grać w Bleak Fate'a. Gothic i Wiedźmin, czyli Kroniki Myrtany. Poradnik do D S trzy. Wydaje mi się, że to byłby chyba giga dobry moment, widzowie, żeby zrobić coś z D S trzy. To zrobimy sobie w poniedziałek przypomnienie D S trzy i we wtorek sobie nagramy poradnik D S trzy. Co wy na to?
I potem możemy sobie dać yy, Climbing Game. To, co oglądaliśmy ostatnio. I zostaje nam jeden dzień. Nie mam w planach Thaumaturge. Zostaje nam jeden dzień. Ja bym, powiem wam, po lidze w P O E. Bardzo bym chciał, wiecie co porobić? Challenge w Gothica. Chciałbym usiąść do Gothica jeden w kolejny poniedziałek. Gothic jeden Challenge. Ja bym chciał, żeby to mniej więcej tak wyglądało. I ja będę sobie grał cały czas wieczorami tam potem w P O E, ale będziemy robić main game'a i zrobimy sobie na przykład w Gothicu no hita, zrobimy sobie w Gothica jakiś Phys only, no armor, no defa i zrobimy sobie jakiś fajny challenge w Goticzka. Więc ja myślę, że to jest taki szybki update'ik odnośnie tego, co teraz będzie na streamach, bo faktycznie tydzień mnie nie było, te Archthronesy na pewno będzie trzeba nadrobić. Będzie trzeba skończyć N F S-a. Widzowie, w czwartek mam zaplanowany stream z GeForce Now. Czy macie pomysł, co chcecie, żebym przystreamował z technologii GeForce Now? Tam jest baza dwóch tysięcy gier. Diablo cztery. Nie gadajcie, że jest Diablo cztery w GeForce Now. To też się zastanówcie, widzowie, nad tym. Bo się zastanawiam, czy chciałem przystreamować coś, co będzie miało jakąś zajebistą technologię R T X-a pokroju Cyberpunka i coś z taką totalnie giga, giga grafiką. Cały czas czekam, to też jest w ogóle ciekawe, na dostęp. Ej, kurde, ja bym wam to pokazał. Ale znalazłem już jednego ziomeczka na Twitchu, który streamuje w tech- technologii A V jeden. To jest najnowsza technologia enkodowania, jak ktoś się tym nie interesuje i to wygląda w taki sposób, że to nie Twitch enkoduje twoje, twój stream, w sensie zawsze i ty enkodujesz twój stream, ale on jest potem przetwarzany przez Twitch, no nie? To technologia A V jeden zostawia to całkowicie na twoją kartę graficzną serii cztery tysiące. I słuchajcie, jeżeli ja dostanę dostęp do tej bety, w której podobno jestem wy-, wrzucony w wysoki priorytet, to wy się szykujcie na całkowicie nową jakość streamów. Te streamy wyglądają tak dobrze, że dosłownie tam nic nie dropi. Ale to potrwa jeszcze, to jeszcze chyba z rok potrwa. Jest jeden tylko problem. Te streamy nie mają zapisów w ogóle.
<laughs> Ale oglądałem, jak koleś na przykład jeździł dwieście na godzinę w Need for Speedzie i wyglądało to w taki sp-, nie w Need for Speedzie, tylko w Cyberpunku. I może jak się przyjrzałeś, to raz na dziesięć sekund widziałeś dropiący bitrate, tak, że pojawiały się jakieś artefakty. To, co było widoczne na Twitchu, wyglądało, jakbyś sam grał w grę lub grała w grę. I było to niesamowite, więc e, mega się nie mogę doczekać otworzenia tego nowego peceta. I wydaje mi się, że kurde, no nie wiem, postaram się jakoś na przyszły tydzień już ogarnąć tego nowego peceta, bo też jeżeli ktoś nie wie, to tam już czeka mój nowy pecet złożony, o tu. On jeszcze nie ma nowej karty graficznej w siebie wrzuconej. Ona mi jeszcze nie doszła, ja będę mógł przerzucić w sumie swoją starą kartę graficzną, no ale ja muszę na nim postawić Windowsa, muszę na nim zainstalować wszystkie najważniejsze programy i co najgorsze, no muszę przyciągnąć wszystkie rzeczy z O B S-a, a to też wiecie, to nie jest takie zero-jedynkowe do przekopiowania, to trochę trwa, trzeba wszystko sprawdzić, wszystkie alerty, wszystkie, wszystkie grafiki i inne tego typu rzeczy, więc to niestety widzowie trochę potrwa. Eee, więc postaram się już, wydaje mi się, gdzieś, może jak dobrze pójdzie to na Dragon's Dogma, to już postawić na nowym pececie gdzieś na weekendzik byłoby super. To byłby dobry moment na zmianę alertów, ale nie dam rady tego zrobić, bo zmiana alertów jest zbyt, zbyt duża. Eee, no i tyle w sumie, no nie? I tyle, i ty, tyle z takiego zaplanowania. Ktoś jakieś pomysły ma ciekawe? No bo tak, nadal gdzieś trzeba skończyć tego Wiedźmina. To jest giga beka, bo on jest tam, leży nieskończony. Ja jak do niego wrócę, to ja nie będę pamiętał, co tam się działo. Ale go skończymy w jakiejś dacie, na pewno. A jeśli chodzi o Dragon's Dogma, yy, Enderal. Powiem wam, że... <clears throat> No bo patrzcie, tutaj mam całą listę, no nie? I tutaj mamy coś takiego jak Pokémon Nuzlocke. I to jest już zrobione. Ja podzieliłem sobie... No mi scroll nie działa. Ja podzieliłem sobie yy, te rzeczy na premiery i teraz z nadchodzących premier mamy Dragon's Dogma i do drugiego kwarteru jeszcze powoli chyba tu już będziemy wrzucać rzeczy, prawda? Bo mi się wydaje, że już ma na przykład yy, gdzie to było? Coś było zapowiedziane. No Rest for the Wicked już ma datę chyba wpisaną, prawda? A widzę, że mam tu jeszcze nie wpisaną. Więc na pewno to będziemy musieli poprzekładać. I mamy tak, z challenge'y, które byśmy chcieli zrobić, no to tak, jest cosplay Geralta cały czas, zmiana Dark Soulsów co deda, czyli rozpoczynam Dark Souls jeden, jak umrę, odpalam Dark Souls dwa, jak umrę, odpalam Dark Souls trzy i tak w kółka, aż przejdę wszystkie trzy. Weapon Swap Challenge to jest mod do Dark Soulsów jeden, który działa w taki sposób, że co dziesięć sekund ci randomizuje broń, którą trzymasz.
Diablo dwa One Skill Challenge, wam się to bardzo podobało, jakoś tego nie pociągnąłem dalej. Gun Only w Bloodborne, S L jeden Soulsy też musimy zrobić tak na porządnie, bardziej w postaci takiego poradnika. Gothic na hardkorze, czyli Gothic na no deathie. Speedrun y, całej trylogii Sekiro w dwanaście godzin, bo to robiliśmy na pierwszego stycznia. No hit w Bloodborne. No, <laughs> Dark Souls jeden no hit, aha, ale to jest kurwa zrobione już, to ja niezły jestem. Ale no my musimy zrobić wersję bez glitchy, no to też jak będzie trochę więcej czasu. Generalnie mi się wydaje, że teraz w kwietniu chyba raczej będzie taki luzik, nie? I będzie trochę więcej czasu, żeby usiąść do kilku rzeczy, ale no właśnie wam pokazuję, że nie wiem, ja, ja lubię sobie robić takie listy, też w ogóle daj, nie wiem, wy lubicie widzowie mieć świadomość tego, co mniej więcej się będzie pojawiało na streamie? Podoba wam się taka transparentność? Wiadomo, że tego się nie da trzymać jakoś tak zero-jedynkowo, ale ja lubię sobie tak czasem pomyśleć o gierkach, jakie się będzie grało. I potem mamy z takich kilku gierek starszych, do których, na które bym na pewno chciał grać w tym roku, no to mamy tak, moda do Darkest Dungeona, Red Dead Redemption jeden bym chciał bardzo ograć, eee, kampanię w Hoty w Heroesie trzy, C R P G, no to Dark Urge w Baldur's Gate, Fallout jeden i dwa, mam ogromną na to ochotę, Neverwinter i Disco Elysium. Na te gry jestem totalnie najarany, tylko że w kwietniu, mi się wydaje, że w kwietniu my przejdziemy na nowym kompie, yy, o Daggerfall też już w ogóle przyszło grany. Yy, Wydaje mi się, że my w kwietniu przyjdziemy do Kingdom Come'a. Jak wyjdą pierwsze przebiśniegi, to Kingdom Come i Enderal, to wy się szykujcie na srogie naprawdę R P G, nie? No bo Fallout jeden, dwa, Neverwinter, Baldur, no to mocny C R P G. A potem się szykujcie na jakieś Enderala, Kingdom Come'a, Kotora, Arx Fatalis, Mroczne Tajemnice. Wiedźmin jeden, ten wreszcie jest do skończenia. I Souls-like'i, no to w Sekiro chyba co prawda graliśmy już, no nie? Był jakiś taki odświeżający run. W Cupheada, nie? Sobie kiedyś pogramy, jak będzie jakiś luźniejszy stream. No i Bleak Faith Forsaken tutaj jest w ogóle też zapisany do zrobienia. Eee, więc to jest plan, nie wiem, ten czas tak szybko leci. Eee, jest jeszcze jedna rzecz, którą my chcemy zrobić. Content na dwudziesty czwarty, słuchajcie. I to jest giga dobre. Eee, rewatch materiałów z Diablo cztery. Generalnie, nie wiem, czy widzowie jesteście świadomi, ale minął już rok od momentu, w którym zapostowałem z moje wrażenia z bety Diablo cztery i wrzuciłem na YouTube'a film, co jest nie tak z Diablo cztery. I on na moim totalnym, totalnie martwym kanale, do którego nie siadałem przez rok, on zrobił w pierwszy dzień chyba pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. I kurwa, giga ochotę mam zobaczyć to jeszcze raz i zobaczyć, jak dużo się zmieniło po roku. Diablo cztery po roku, no przecież to będzie niesamowite, prawda? Tylko nie wiem, czy już poczekamy do premiery, czy już poczekamy do tych pierwszych wrażeń z bety, jak bardzo e, trafne były te wrażenia z bety, ale to na pewno będzie śmieszne do zobaczenia, nie? No, to tak to widzowie wygląda.
No i oczywiście cały czas będziemy oglądać te wszystkie materiały. I teraz widzowie najważniejsza informacja. Mam nadzieję, że Zajf to przerzuci w jakiejś takiej luźnej formie na YouTube'a. Widzowie, zaznaczcie sobie kurwa na YouTubie dzwonek. Nie, ej, w ogóle to funkcjonuje jeszcze? Chyba funkcjonuje. Bo ja obecnie wracam do żywych, nie było mnie tydzień, mam ogromny syndrom oszusta, gdzie mam wrażenie, że przez to, że tydzień nie tworzyłem streamów, to was oszukałem i subskrybowaliście mnie totalnie na darmo. Eee, więc szykujcie się na giga S C i giga długie streamy. Naprawdę widzowie, szykujcie się na ogromną dawkę kontentu, bo kontentu na YouTubie i na streamach będzie tak dużo, że YouTube wam nie będzie e, nawet powiadomień czasami wysyłał, więc będziecie musieli sprawdzać to sami. Więc bądźcie tego w pełni świadomi, że e, no ja jestem taką osobą, gdzie jak przez tydzień mnie nie było i sobie odpoczywałem, no i też byłem chory, ale nie powinno was to nawet w ogóle interesować, e, no to teraz wracamy z totalnie zdwojoną siłą, no nie? I to jest najważniejsze. I, i tyle. I totalna essa, widzowie, ludologiczna. Ludos. Potrzebujemy emotki Ludos.